Na każdym etapie tej akcji dodatkowego dreszczyku emocji i smaku dodaje fakt, że wszyscy dookoła mówią, że to niemożliwe, <laughs> że to się nie uda. Na każdym etapie.
Potrzebujemy ludzi, którzy łączą ideowość i kompetencje. Potrzebujemy ludzi, którzy będą się troszczyć o polski interes narodowy. I ludzi, którzy są odważni.
Krzysztof Bosak to nadzieja polskich rodzin. To nadzieja polskiej gospodarki. To nadzieja Polski.
On służy ojczyźnie. Nie od wczoraj, od wielu lat. Służba ojczyźnie przyświeca jego działalności.
I dlatego jedyny wiarygodny kandydat, nasz kandydat, który zapowiada walkę z biurokracją i niedopuszczenie do tego, żeby się rozrastała,
zablokuje każdą podwyżkę podatków.
Który będzie w stanie walczyć o to, żeby Polacy w swoim kraju byli gospodarzami.
Jesteśmy jednym narodem ponad granicami. I Krzysztof Bosak o tym pamięta.
Będzie prowadził asertywną politykę międzynarodową.
Musimy przywrócić normalność.
Krzysztof Bosak to człowiek ideowy.
Polska to kraj spokojny. Polska to kraj, w którym żyjemy harmonijnie. I chcemy ten kraj zachować. Większość Polaków chce zdrowego rozsądku. Większość Polaków chce ewolucyjnego rozwijania polskiej tradycji, a nie odrzucania jej w imię źle pojętej nowoczesności. I taką siłą jesteśmy my wszyscy tutaj.
Krzysztof Bosak prezydentem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej.